Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony PiRadiusz, a to moje zagrajmy w Fallout New Vegas. Jest to mój pierwszy film na YouTube, także jest to swojego rodzaju próba. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, zobaczymy, czy to Wam się spodoba. Jeszcze nie wiem, czy będzie to pełnoprawna seria, no mam nadzieję, że tak. Ciekaw jestem sam, jak to będzie ewoluowało. No także co, to myślę, że to tyle słowem wstępu. Mam już gotową postać. Jest to praktycznie sam początek gry. I tak się zastanawiam właśnie, czy by nie zacząć od tego. A dobra, w sumie niech będzie. Zaczniemy od nowej gry. Stworzymy nowego bohatera. Tak. Fallout New Vegas. Tak patrzę, za oknem śnieg, mróz, a tutaj będzie gorąca pustynia Mojave, kolorowo, grzesznie. Tak, zdecydowanie wolę New Vegas niż Fallouta trójkę, z tego względu, że w jakiś sposób New Vegas wydaje mi się bardziej wiarygodne, jakieś bardziej prawdopodobne, jakby więcej pracy w to włożyli. No aczkolwiek, dobra, to już więcej nie gadam. Na czas intro się przymknę. Tak, to właśnie nasz bohater.
War.
Albo bohaterka.
War never changes.
Tam leżała oczywiście.
When atomic fire consumed the earth, those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law.
As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business, under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse.
You got what you were after, so pay up.
You're crying in the rain, Pally.
Tak, to właśnie my.
Guess who's waking up over here?
Time to cash out.
Will you get it over with?
Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig?
Nie, jesteś gorszym palantem.
You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling must seem like an 18-karat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start.
I tak się zaczyna. Chociaż wydawać by się mogło, że się kończy, ale właśnie tak się zaczyna nasza przygoda w Fallout New Vegas. Jak mogliśmy się dowiedzieć z intra, jesteśmy kurierem albo kurierką. No zobaczymy jeszcze. Mieliśmy dostarczyć platynowy szton. Gdzieś, komuś. Tego nie wiemy, tego nam nie zdradzono. No i niestety ktoś nas napadł i pokrzyżował nasze plany. <clears throat> Na szczęście pan w garniturze nie trafił.
How about that?
Albo jakaś
Whoa, easy there, easy.
ręka, czyjaś ręka kierowała pociskiem, tak że ominął wszystkie najważniejsze części mózgu.
You've been out cold a couple of days now. Why don't you just relax a second? Get your bearings. Let's see what the damage is. How about your name? Can you tell me your name?
Imię. Kurier. Kurier to nie imię. Kurier to styl życia. A na poważnie. Moja postać w grach z serii Fallout, przynajmniej w Trójce i w New Vegas, zawsze miała na imię Clint. Tak, to takie małe nawiązanie do Clint'a Eastwooda i klimatu westernu,
Huh. I can't say what I prepared for you, but if that's your name, that's your name.
który tutaj też jest bardzo wyraźny.
I'm Doc Mitchell. Welcome to Goodsprings.
Witaj, doktorze.
Now, I hope you don't mind, but I had to go rooting around there in your noggin to pull all the bits of lead out. I take pride in my needlework, but you better tell me if I left anything out of place.
Aha, no nie dziwię się. No to pokaż coś ty zmalował z moją twarzą.
How'd I do?
A, doktorze, to nie, to nie był najlepszy pomysł, żeś mi grzebał przy twarzy. I tak, będziemy mężczyzną. Teraz tak, z białym. Mhm. I ponieważ mam już jakieś... Mam już mniej więcej jakiś obraz postaci, którą chcę stworzyć, to postaram się to zrobić jakoś w miarę szybko. No nie, dziadkiem to może nie będzie, aczkolwiek nie będzie też młodzikiem. Bardzo przepraszam za moją niedyspozycję, ale trochę będę pociągający. Tak, piękne ciemne oczka, włosy, tak, zdecydowanie włosy. Nie, fryzura. Z tych wszystkich fryzur myślę, że ta mi się najbardziej podoba. I przy niej zostaniemy. Co jeszcze? No na pewno zmienimy trochę twarz. <coughs> Tak właściwie no nie powiedziałem nic o tej grze, ponieważ myślę, że duża część osób już wie, co to za gra. No, myślę, że nie wszyscy w nią grali, aczkolwiek pewnie nie ma osoby, która nie słyszała o świecie Fallouta. No cóż, postapokalipsa, brud, smród, ubóstwo i tym podobne, jakieś podziały społeczne.
Zbieranie śmieci, próba przetrwania i tak dalej, i tak dalej. O ile dwie pierwsze części jakoś nie zwróciły mojej uwagi, tak trójka, no jakby trochę, aczkolwiek też nie za bardzo, to jednak New Vegas zdecydowanie według mnie wybija się przed trójkę, ponieważ wydaje mi się bardziej RPGowe, bardziej skomplikowane i generalnie zdecydowanie lepszą grą. Natomiast wybaczcie mi, ale ponieważ pierwszy raz robię film, to trochę jestem zestresowany, także może to być wszystko słychać. Dobra. No trochę się teraz poplączę. Poplączę mi się tutaj, ale...